Tamta strona, czyli koalicja Donalda Tuska, po raz kolejny wystawi tak zwany pakt senacki, czyli partie polityczne, które różnią się w wielu, wielu aspektach, jednak dochodzą do porozumienia, żeby nie rozpraszać głosów. Lewica, Polskie Stronnictwo Ludowe, Platforma Obywatelska uzgadniają, że w poszczególnych okręgach wystawiają wyłącznie jednego uzgodnionego kandydata w imieniu całej koalicji 13 grudnia. W ten sposób po raz kolejny chcą sięgnąć po władzę w Izbie Wyższej Parlamentu. Czy prawa strona sceny politycznej powinna również w ten sposób się skonsolidować?
Ja myślę, że wielu naszych senatorów już przerobiło tą lekcję i właśnie tylko i wyłącznie dlatego wygrali, że postarali się o to, ażeby po prawej stronie nie mieć swoich konkurentów. Bo nie dość, że pakt senacki się konsoliduje i jednoczy, to jeszcze dodatkowo w przypadku Prawa i Sprawiedliwości niebezpieczeństwem jest to, że wystartuje jakiś kandydat z prawej strony, który będzie odbierał tylko nam głosy. Sam senatorem nie zostanie, bo na to nie ma żadnych szans, ale uzyskanie przez niego nawet kilkuprocentowego wyniku może utopić kandydata Prawa i Sprawiedliwości. I tak było już w wielu okręgach. Ja sam mogę powiedzieć, że z takiego murowanego senatora w pierwszych wyborach, w drugich wyborach, w trzecich wygrałem już, można powiedzieć, o włos.